Hej, jestem Środek i dzisiaj będę waszym przewodnikiem po trzecim liceum w Sopocie. Po wejściu do szkoły udajemy się na salę gimnastyczną.
Witajcie, nazywam się Mateusz Powązka, jestem nauczycielem trzeciego liceum w Sopocie, nauczycielem W F U, jak widzicie. Ciekawostka, w dwa tysiące szóstym roku skończyłem nasze liceum, jestem dumnym absolwentem, no i uwielbiam tę szkołę, dlatego tu jestem. W zawodzie najbardziej uwielbiam kontakt z młodzieżą. Rola w naszej szkole W F U jest odpocząć mentalnie.
Na naszej sali gimnastycznej odbywają się zawody sportowe oraz apele. Idziemy korytarzem do sali od polskiego.
Dzień dobry, nazywam się Beata Kapela-Bagińska i uczę języka polskiego. Zapraszam Was do mojej przestrzeni polonistycznej, w której prowadzę lekcje i trochę klasyczną metodą, ale wykorzystujemy też trochę niekonwencjonalne metody i to najbardziej mi sprawia przyjemność. Pracujemy metodą Lego Logos, czyli budujemy z klocków Lego, nagrywamy TikToki. E, oczywiście są to lekcje wyjątkowe. Najważniejsze dla mnie są relacje. Relacje, które budujemy, przede wszystkim chyba te, które buduję z uczniami. Lubię uczyć, trzeba zmieniać swoje metody, trzeba zmieniać swoje podejście do pracy po to, żeby ten młody człowiek, który tutaj przychodzi, czyli wy, żebyście byli zadowoleni i żeby dla was ta wiedza nie była tylko teoretyczna, ale też zamieniała się w praktykę. Myślę, że każdy znajdzie na polskim coś dla siebie.
Blisko sali pani Kapeli znajduje się świetnie wyposażona biblioteka. Po przerwie udajemy się do sali matematycznej.
Dzień dobry wszystkim, ja nazywam się Małgorzata Tuptało i jestem matematykiem. Do matury uczniów przygotowuję w taki sposób, że już od pierwszej klasy kupujemy sobie maturalne karty pracy i najczęściej z nimi pracujemy. Korzystamy ze stron internetowych ogólnie dostępnych dla maturzystów, czyli na przykład z Matemaxa. Właśnie mieliśmy taki temat z datowania węglowego albo z rozkładu promieniotwórczego Piepiosa, gdzie już to jest finał naszego działu funkcja wykładnicza i funkcja logarytmiczna. Lubię kontakt z młodzieżą. Myślę, że to jest coś, co powoduje, że niezależnie od upływu czasu w wnętrzu czujemy się dużo, dużo młodsi.
Jak angażujemy się w życie szkolne?
Ostatnio mieliśmy Młodzieżowy Budżet Obywatelski. To było łącznie dwadzieścia tysięcy złotych do dysponowania poprzez młodych ludzi. W tym roku zwyciężyły takie inicjatywy jak defibrylator w szkole, rozbudowa Wi-Fi, zakup nowych książek oraz innowacyjne słuchawki wyciszające.
Angażujemy się w życie szkolne, na przykład mamy różnorodne dni tematyczne oraz imprezy okolicznościowe.
Dzień dobry, nazywam się Tomasz Zieliński, w trzecim liceum w Sopocie. Jestem nauczycielem filozofii i języka polskiego. W Olimpiadzie Filozoficznej bierzemy udział od dziewięciu lat i w tym okresie cztery osoby uzyskały tytuł laureata lub finalisty. Przygotowujemy się indywidualnie w ramach kółka, ale też w ramach lekcji filozofii w zakresie rozszerzonym, które realizuje klasa o profilu psychologicznym.
Hi everybody, my name is Beata Sobolewska and I've been teaching English in the school for over thirty years. I can't even imagine um, having to work in another place uh, because I like my colleagues and I also uh, enjoy working with young people. And although times are changing and the life for teenagers is not so easy, I think that we have um, really uh, lovely students and that many of them still want to study. Uh, during my lessons, I try to teach um, my students all the competences which are necessary to be able not only to communicate English using the so-called Globish, but also to be able to get um, the best results during their Matura exams.
Szkoła jest bardzo otwartym miejscem, która pozwala, które pozwala na rozwój osobisty młodzieży w ich pasjach, na branie udziału właśnie w inicjatywach uczniowskich, w inicjatywach samorządowych i to jest to, co ja najbardziej cenię w naszej szkole.
Cześć, jestem Anastazja, jestem absolwentem klasy matematyczno-geograficznej z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Świetne grono nauczycielskie, wspaniały wychowawca pan Tomek, który inspirował całą naszą klasę i myślę, że y, dzięki tej szkole udało nam się osiągnąć naprawdę fajne rzeczy. E, udało mi się skończyć Politechnikę Wrocławską, zostałam inżynierem, także myślę, że świetnie szkoła przygotowała do matury i w naprawdę dobrej atmosferze.
W szkole łączymy naukę z zabawą. Szkoła ma niesamowitą atmosferę. Na przerwie możemy udać się do artystycznej bufeciarni, czyli do naszego kącika wypoczynkowego. Na naszej auli odbywają się różnego rodzaju wykłady oraz występy. Współpracujemy między innymi z Uniwersytetem Gdańskim.
Nasza szkoła znajduje się na Brodwinie. Można tam dojechać autobusami sto osiemdziesiąt jeden, sto osiemdziesiąt siedem lub S K M i podjechać autobusem. Zapraszamy na naszą stronę internetową oraz na inne media. Naszą szkołę znajdziecie na Facebooku, TikToku i Instagramie.
Dzień dobry, nazywam się Danuta Klaper-Szczucka, jestem dyrektorem trzeciego Liceum Ogólnokształcącego w Sopocie. Nasze liceum nosi imię Agnieszki Osieckiej i to jest na pewno element, który mocno wyróżnia nas spośród innych szkół. Sama patronka była artystką, była kobietą nietuzinkową i staramy się, żeby nasza szkoła też była nietuzinkowa. Należy podkreślić chociażby to, że nasza atmosfera tak wpływa na naszą młodzież, że od wielu lat mamy stuprocentową zdawalność egzaminu maturalnego. No i wszystkie elementy, które służą temu, żeby te wyniki były jak najlepsze, staramy się dopracowywać na bieżąco.